Hej i hello! Witajcie w kolejnym odcinku Tips and Tricks. W dzisiejszym odcinku makijaż komunijny. Kochani, komunie to taki czas, kiedy jesteśmy bardzo zabiegani, yy, zaaferowani różnymi przygotowaniami i zapominamy o sobie. Dlatego też chciałabym Wam pokazać, jak wykonać prosty makijaż oka z wykorzystaniem eyelinera, używając do tego cieni. Ci, którzy nie umieją y, robić sobie eyelinera, a bardzo im się ten efekt po- podoba, pokażę Wam, jak to zrobić w bardzo łatwy i szybki sposób. Nakładam cień kremowy Vanilla po całości powieki ruchomej do samej brwi i sobie rozmazuję palcem. Także zobaczcie, jak prosto można sobie stworzyć taką bazę przy pomocy jednego cienia. Potem biorę piękny, zimny bronzer o nazwie Stone Street, żeby wykonać sobie kontur oka. Najlepiej takim puchatym pędzelkiem, tutaj pędzel M A C. I zobaczcie, robię sobie taką odwróconą literkę V, przedłużając troszeczkę oko. Pamiętajcie, że w tym najważniejszy jest ten blending. Potem biorę mój ulubiony cień Lux Eyeshadow w kolorze Moonstone. Patrzcie, jaki jest piękny błysk. I opuszkiem palca nakładam na całą powiekę ruchomą. Zobaczcie, jaki to daje piękny efekt rozświetlenia powieki. Yy, daje taki efekt bardziej glamour, więc idealnie się nadaje również na komunię. Słuchajcie, i to jest fajne, dlatego że te migotki, które mamy w tym cieniu, są tak drobno zmielone, że nie wchodzą nam w linię mądrości i nawet powieka bardziej dojrzała też ten cień unosi. No i teraz ten eyeliner, który od dzisiaj, mam nadzieję, dla każdego z Was będzie bardzo prosty. Do tego użyję cień taki bardzo ciemny z palety Smashbox do zrobienia eyelinera i wizytówki. Słuchajcie, przykładam wizytówkę, przedłużając linię wodną w dolnej linii rzęs. To jest ten kierunek eyelinera. Głównie y, jedziemy po wizytówce i tak pół milimetra w górę robię sobie cieniutką kreskę. No i skrzydła mamy. Teraz pora zrobić to samo z drugim okiem. I następnie bierzemy taki sobie eyeliner w kredce i robię sobie takie kropeczki między rzęsami, żeby sprawić wrażenie takich zagęszczonych rzęs. Nie starajcie się zrobić to jednym pociągnięciem kredki, ponieważ nie jest to proste. No i robimy to samo w drugim oku.
I teraz bierzemy ten nasz bronzer i podkreślamy dolną linię rzęs, żeby to oko wyglądało na takie bardziej wykończone. I oczywiście Smoky Eye Mascara. Bardzo lubię tą maskarę, ponieważ mo- mogę nakładać trzy cztery warstwy, ona nigdy tych rzęs nie skleja. Najlepiej nakładać maskarę takimi zygzo-, zygzakowatymi ruchami. Pamiętajcie o tym, żeby dojść do samej linii rzęs, żeby nie było przejść między eyelinerem i pomalowanymi rzęsami. Wszystko to musi, y, być dobrze podkreślone. Zawsze nakładam dwie trzy warstwy maskary na rzęsach górnych, żeby te rzęsy były bardziej podkreślone i tylko jedną warstwę maskary na rzęsach dolnych, żeby na dole było delikatniej, bo tak naprawdę nie chcemy przyciągać uwagi do tego, co dzieje się pod oczami. Chcemy, żeby to oko było bardziej otwarte. A jeszcze Wam pokażę taki tip, którego się nauczyłam od Amy Adams, której miałam przyjemność asystować podczas sesji zdjęciowej z Madonną. Ten czarny eyeliner, który używałam, żeby go zaaplikować między rzęsami, nakładam w linii wodnej na górze. I to będzie świetna rzecz, ponieważ sprawi, że to oko będzie takie bardziej sexy, bardziej podkreślone, a poza tym jak sobie pomrugamy, ta kreska się odbije momentalnie na dole i również będzie podkreślona dolna linia wodna. Jeżeli z kolei lubicie y, oko mocniej podkreślone, y, możecie również pomalować linię wodną w dolnej linii rzęs. I make-up komunijny gotowy, tylko pamiętajcie, żeby przy tak mocnym oku zachować równowagę i usta podkreślić delikatniej. Ja do moich ust użyłam Crushed Lip Color w kolorze lilak. I żeby te usta były bardziej całuśne, użyję Gloss Angel Smashbox, wklepując opuszkiem palca, żeby te usta nie były takie zbyt klejące, na sam środek ust. I makijaż na komunię gotowy. Mam nadzieję, że sobie poradzicie z szybkim makijażem komunijnym. Jeżeli Wam się podobał odcinek, proszę dajcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku.